Słuchaj, Szymon, cholera jasna, straciłem prawo jazdy. A co, jechałeś na podwójnym gazie? Nie no, tylko przekroczyłem dopuszczalną prędkość powyżej pięćdziesięciu kilometrów. Spokojnie, stary, naprawdę, zaraz to załatwimy. Będziesz osobą jadącą w stanie wyższej konieczności. Twoje prawo jazdy jest potrzebne jak Kaczyńskiemu kot, więc nie mogą ci zabrać. Tak mniej więcej wyglądała rozmowa pomiędzy panią doktor z Częstochowy a panem posłem, ówczesnym posłem Prawa i Sprawiedliwości, panem Giżyńskim, który bardzo szybko załatwił swojej koleżance z Częstochowy rozmowę z komendantem policji, a później ona, kłamiąc w tej samej sprawie, jak dzisiaj donosi prokuratura, doprowadziła do tego, że prawo jazdy jej oddali, a na ławie oskarżonych zasiadła ona za składanie fałszywych zeznań oraz czterech policjantów za przekroczenie uprawnień. Tak się kończy pomaganie PiSowi. Ląduje się wtedy na ławie oskarżonych.